Trzymaj moją dłoń, nie puszczaj nigdy więcej. Unoszę się do nieba, widzi do ziemi i słyszę, co mówisz. Kochanie, nie przejmuj się zdaniem innych ludzi. Moje serce szybciej bije, gdy dźwięk twojego parowego głosu słyszę. Jest za późno dla nas, mogłyśmy być wspaniałą parą, ale już za późno, mówisz do mnie, jest za późno dla nas, mogłyśmy być wspaniałą parą, ale już za późno. Potrzebuję cię jak do oddychania powietrza, mówię, kochanie. Słowa i pieniądze są bez znaczenia. Ty chodzisz daleko gdzieś samotną. Zostawiasz mnie i nie przeżyję bez ciebie, zaczekaj, a ty odpowiadasz mi. Kochanie, nie mogę czekać, jest mi tak przykro. Właśnie straciłam moją miłość, nie. Pomyślałaś, że kiedyś coś osiągnę, role się odwrócą jak lustro. Wtedy powiem tobie. Jest za późno dla nas, mogłyśmy być wspaniałą parą, ale już za późno. Mówisz do mnie, jest za późno dla nas, mogłyśmy być wspaniałą parą, ale już za późno. Czy warto było się zakochać? Przytuliłam cię. Spróbuję mówić do ciebie parę miłych słów. Potrzebuję cię do życia, tylko ty przyspieszasz serce mego bicia. Jesteś wspaniałą dziewczyną, muzyką music. Tak właśnie ty, muzyką music. Jest za późno dla nas, mogłyśmy być wspaniałą parą, ale już za późno. Mówisz do mnie, jest za późno dla nas, mogłyśmy być wspaniałą parą, ale już za późno. Kocham cię, muzyko music, twoje nuty niebieskie pioruny i ogień. Chociaż czasem jesteś grzesznicą, wybaczam ci to, a ty mówisz, wybacz mi, kochanie. Angel, być z tobą nie potrafię. Wtedy stałam się smutnym aniołem, straciłam ciebie, mój bezcenny skarb, wiem. Niebo pociemniało łzami, myślałam, że ze mną będziesz. Z nią byłaś. Wróciła twoja była. Obawiam się, że dłużej tego nie wytrzymam. Żegnaj. Jest za późno dla nas, mogłyśmy być wspaniałą parą, ale już za późno. Mówisz do mnie, jest za późno dla nas, mogłyśmy być wspaniałą parą, ale już za późno. Trzymaj mą dłoń, nie puszczaj nigdy więcej.